No to tak, witam Was. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmniejszyć wagę filmu, nie tracąc na jakości. No to tak, wchodzimy w tą stronę, link w opisie i pobieramy program Format Factory. Jak już pobierzemy i zainstalujemy, wchodzimy w Format Factory, klikamy wszystko do AVI, dodaj plik, wideo, ja tu dodam swój przykładowy, wy możecie wziąć jaki chcecie. Ok, teraz ustawienia wyjściowe. Najlepiej gdybyście wzięli XVID 720p. Wtedy jest chyba, o ile się nie mylę oczywiście, najwyższa jakość w najmniejszym rozmiarze. Dla przykładu, jeden mój filmik z Frapsa miał 250 GB, nie wiem dlaczego, ale... A po konwersji miał ile? Niecały gigabajt, także duża różnica. Klikamy OK. Start. Czekamy. Ja już nakliknę stop, bo co będziemy czekać. Otwórz docelowy folder. Tutaj znajduje się nasz plik. No dobrze. A jesteście ciekawi, jak on wygląda po konwersji? Już wam pokazuję. Sami widzicie, że wcale tragicznie nie jest. Nawet całkiem, całkiem. Także, a teraz wam udowodnię, że jest w HD. Jak było, tak jest. O. Szerokość 960, wysokość 720. A ile ma? 955 MB. Więc, no, z 200, to jest właśnie ten film. Więc z 250 dokładnie 6 GB niecały gigabajt. Także różnica jest ogromna. No dobrze, lajkujcie, subujcie i oglądajcie inne moje filmiki. Cześć!